Już puściłam.
Jesteśmy. Otwieram czterdziestą sesję, czterdziestą trzecią sesję Rady Gminy Jeziorzany. Witam radnych Gminy Jeziorzany oraz zaproszonych gości, wójta gminy, panią skarbnik, obsługę Rady.
Dzień dobry.
Sesja zwołana na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci. Proszę o elektroniczne potwierdzenie obecności na sesji. Niebieski.
Niebieski na górze, niebieski.
Wyświetli się.
Dwóch osób nie ma. Dwóch osób nie ma.
Kowalewski i Pietrzak. Na podstawie listy obecności oraz logowania w elektronicznym systemie obsługi głosowań stwierdzam, że jest trzynastu radnych, co oznacza, że jest kworum do prowadzenia obrad i podejmowania uchwał. Lista obecności stanowi załącznik numer jeden do protokołu. Przedstawię teraz porządek obrad. A nie, przepraszam. Punkt pierwszy. Otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach. Podpunkt A. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Podpunkt B. Dokonania zmian uchwały budżetowej Gminy Jeziorzany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad. Czy są uwagi do porządku obrad? Nie ma. Wobec tego przechodzimy do punktu trzeciego. Rozpatrzenie projektu uchwał w sprawach zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Proszę Panią Skarbnik o zabranie głosu i może Pani Skarbnik omówimy od razu obie uchwały.
Dziękuję, Panie Przewodniczący. Szanowni Państwo, poprosiliśmy Państwa e, dzisiaj o przyjęcie dwóch projektów uchwał w sprawie wieloletniej prognozy finansowej i budżetu, ze względu na to, że w ostatnim czasie wynikły Wynikła potrzeba przyjęcia zmian. Oczywiście wiąże się to kolejny raz z dodatkiem węglowym, z wypłatą dodatku węglowego i dodatków do pozostałych źródeł ciepła. I w budżecie wprowadzamy właśnie środki na te wypłaty. Myślę, że to już będą ostatnie w tym roku środki, które wprowadzamy. Powinny nam wystarczyć już na wypłatę wszystkim wnioskodawcom. I będą to następujące kwoty. dwieście sześćdziesiąt tysięcy sto złotych na wypłatę dodatków węglowych i koszty obsługi oraz dwadzieścia siedem tysięcy pięćset czterdzieści złotych na wypłaty pozostałych dodatków do pozostałych źródeł ciepła. Mamy również wprowadzoną, przyznaną jeszcze rezerwę z subwencji oświatowej w kwocie tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Te kwoty są wprowadzone i po dochodach, i po wydatkach. Są to środki celowe, więc przeznaczone na wypłatę tych konkretnych świadczeń. To jeśli chodzi o budżet. Natomiast W P F, oczywiście ta tabelaryczna część jest dostosowana do zmian w budżecie. Natomiast w przedsięwzięciach wprowadzamy przedsięwzięcie dotyczące organizacji ruchu, czyli jest to, są to środki przeznaczone dla gminy Ryki na podpisanie porozumienia i dotowanie tych dwóch linii, które do tej pory również dotowaliśmy, dwóch linii autobusowych. Przyjęcie tej uchwały pozwoli nam na podpisanie porozumienia, natomiast miasto Ryki pozwoli na wcześniejsze zorganizowanie tego transportu. Że prosilibyśmy o przyjęcie tych zmian. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania odnośnie tych uchwał? Skoro nie ma, to przechodzimy do treści. Uchwała numer <clears throat> czterdzieści trzy łamana przez dwieście dziewięć łamana przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Jeziorzany z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Jeziorzany. Na podstawie odpowiednich artykułów Rada Gminy Jeziorzany uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer trzydzieści trzy łamane przez sto sześćdziesiąt siedem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Jeziorzany z dnia siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadza się zmiany. Podpunkt pierwszy. Punkt pierwszy. Wprowadza się zmiany zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Punkt drugi. Wprowadza się zmiany w wykazie przedsięwzięć przedstawionych w załączniku numer dwa do uchwały. Punkt trzeci. Objaśnia się wprowadzone zmiany zgodnie z załącznikiem numer trzy do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Jeziorzany. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do tej uchwały? Nie ma, wobec tego możemy przejść do głosowania. Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku.
Pan Henryk Śląsk.
trzynaście za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. I przed nami podpunkt B. W sprawie wprowadzenia w budżecie gminy Jeziorzany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jeśli byłyby jakieś pytania jeszcze, to proszę. Nie ma, wobec tego przechodzimy do treści. Uchwała numer czterdzieści trzy łamane przez dwieście dziesięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Jeziorzany z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Jeziorzany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Na podstawie odpowiednich artykułów Rada Gminy Jeziorzany uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Wprowadza się zmiany w uchwale numer trzydzieści trzy łamane przez sto sześćdziesiąt osiem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Jeziorzany z dnia siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Punkt pierwszy. W paragrafie pierwszym ustalone dochody budżetu gminy w wysokości dziewiętnaście milionów pięćset trzydzieści dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia osiem złotych siedemdziesiąt cztery grosze zwiększa się o kwotę dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści sześć złotych do kwoty dziewiętnaście milionów osiemset dwadzieścia dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt cztery grosze. Z tego dochody bieżące czternaście milionów trzysta sześćdziesiąt trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden złotych osiemdziesiąt dwa grosze i dochody majątkowe pięć milionów czterysta pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset dwa złote dziewięćdziesiąt dwa grosze zgodnie z załącznikiem numer jeden, w tym podpunkt pierwszy. Dotacje celowe na środki realizowanych zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami w kwocie pięć milionów sto dwadzieścia sześć tysięcy pięćset trzydzieści dziewięć złotych czterdzieści groszy. I punkt drugi. W paragrafie drugim ustalone wydatki budżetu gminy w wysokości dwadzieścia jeden milionów dziewięćset pięćdziesiąt dwa tysiące sto siedemdziesiąt dwa złote sześćdziesiąt siedem groszy zwiększa się o kwotę dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści sześć złotych do kwoty dwadzieścia dwa miliony dwieście czterdzieści jeden tysięcy pięćset osiem złotych sześćdziesiąt siedem groszy. Z tego wydatki bieżące czternaście milionów sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych trzydzieści jeden groszy i wydatki majątkowe siedem milionów pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy siedemset jedenaście złotych trzydzieści sześć groszy. Zgodnie z załącznikiem numer dwa, w tym podpunkt pierwszy. Wydatki na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami w kwocie pięć milionów sto dwadzieścia sześć tysięcy pięćset trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych czterdzieści groszy. Paragraf drugi. Dokonanie, dokonuje się zmiany w następujących załącznikach do uchwały. Numer jeden. Planowane dochody budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i numer dwa. Planowane wydatki budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do tej uchwały?
Nie ma, wobec tego możemy przejść do głosowania. Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku. trzynaście za. Uchwała została podjęta jednogłośnie.
Dziękuję.
Z uwagi na to, że to jest sesja w trybie nadzwyczajnym, potocznie mówiąc, dobiegamy do końca porządku obrad. Chciałbym tylko tutaj zapoznać Radę. Dostaliśmy życzenia. Na najpiękniejsze święta roku życzymy uśmiechu Boże Dzieciny, błogosławieństwa łask, yy, bogactwa łask, a na nowy rok opieki Matki Małego Jezusa. Niech dar betlejemskiej nocy wypełni wasze serca pokojem i radością, a Boża moc towarzyszy przez wszystkie dni nowego roku. Życzą dyrektor i pracownicy Gminnej Biblioteki Publicznej w Bieżanach. Do życzenia się również dołączam.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, zanim zamknę tę sesję, po sesji spotykamy się na wspólnych posiedzeniach komisji. Bardzo proszę, żeby przewodniczący spośród siebie wybrali przewodniczącego, który będzie prowadził tę komisję. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad. Zamykam czterdziestą sesję Rady Gminy Jeziorzany.